Do wypadku doszło w miejscowości Bortatycze Kolonia. Wstępnie policjanci Zamojskiego Ruchu Drogowego ustalili, że kierująca Hondą jechała w kierunku Zamościa. Z relacji świadków tego zdarzenia wynika, że kierująca podjęła manewr wyprzedzania innego pojazdu. Po chwili zrezygnowała z wyprzedzania i wróciła na swój pas ruchu. Wówczas wpadła w poślizg, zjechała na przeciwny pas ruchu, gdzie zderzyła się z jadącym z naprzeciwka kierującym Seatem. Hondą kierowała 19-letnia mieszkanka gminy Zamość, Seatem 37-latek z gminy Nielisz. Hondą podróżowała też pasażerka w wieku 16 lat. Do szpitala załogi karetek pogotowia przetransportowały kierujących i pasażerkę. Policyjne badanie alkomatem wykazało, że kierowcy byli trzeźwi. Aktualnie ustalamy dokładne okoliczności wypadku.